Polish Fans TV.
Fanatycy Górnika Zabrze na profilu WNR Wesoła Gang opublikowali zapowiedź na domowe spotkanie z Wisłą Kraków. Przytaczamy treść posta. W dniu wczorajszym zbieramy się ekipą Wesoła Mikołów i robimy wspólną zapowiedź na mecz z Wisłą, na który oczywiście wszyscy się mobilizujemy. Jeszcze nie pokazaliśmy całego potencjału. Zapraszamy do obejrzenia zapowiedzi.
Idzie Torcida, konkret ekipę, z daleka widać głośne jebnięcie, wjazd na trybuny, wrogom wbijamy gwoździe do trumny, witamy w piekle, fan klub Wesoła, kurwa.
25. Piątek, lider Ekstraklasy podejmuje wiślacką kurwę. Musisz tam być. Dawać, kurwa! Górnik Zabrze!
Górnik Zabrze! Górnik Zabrze! Górnik Zabrze! Górnik Zabrze! Górnik Zabrze! Górnik Zabrze! Górnik Zabrze! Górnik Zabrze! Górnik Zabrze! Górnik Zabrze! Górnik Zabrze!
Wisła to stara kurwa!
Wisła jebana jest! Wisłę trzeba pierdolić! Wisła tego jest! Wisła to stara kurwa! Wisła jebana jest! Wisłę trzeba pierdolić! Wisła tego jest!
Tak bez powodu!
Tak bez przyczyny! Tak wyłamano, wyłamano nas! I z nienawiścią do tego miasta śpiewamy wszyscy, wszyscy wraz! Ażu kurwa! Ażu kurwa! Ażu kurwa! Ażu to jest kurwa! Ażu kurwa!
Drugi Wisła,
dwa kurwiska, hej! Hej! Drugi Wisła, dwa kurwiska, hej! Hej! Drugi Wisła, dwa kurwiska, hej! Hej!
Dobra, jedziemy! Widzę!
Widzę! Łódzki widzę! Ja tej kurwy nienawidzę! Widzę!
Żydek, łódzki Żydek, ja tej kurwy nienawidzę.
Dalej! Chuja śmietana!
To jest toruńska Elana, chuja śmietana, to jest toruńska Elana. Chuja śmietana, to jest toruńska Elana, chuja śmietana, to jest toruńska Elana.
Hej, Mikołów
I wesoło, hej, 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 Mikołów i wesoło, hej, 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 Mikołów i wesoło, hej, hej.
Torcida!
Torcida, Torcida, Torcida!
Jak oceniacie tę formę mobilizacji? Zapraszamy do merytorycznej dyskusji w komentarzach. Pamiętajcie, żeby niezależnie od barw klubowych zostawiać łapki w górze pod naszymi filmami dla rozwoju kanału. Subskrybuj największy kanał kibicowski w Polsce oraz wbijaj na stronę www.polishfans.tv. Zapraszamy na zakupy w piroshop.pl z kodem PolishFansTV 5% rabatu.